Cześć, witajcie na kanale Family Hiking. Nadajemy z naszych rodzinnych stron, z Krakowa. Jesteśmy w Lasku Wolskim. Co się tutaj dzieje fajnego? No jest zoo, dużo atrakcji dla dzieci. Jest takie oto dzieło forteczne. To jest schron amunicyjny z lat tysiąc dziewięćset czternaście piętnaście, który jest bardzo dobrze znany każdemu w Krakowie. Każdy, kto był choć raz w Lasku Wolskim, musiał się na niego natknąć. Natomiast o co chodzi z tym schronem? To jest część większych umocnień. Eee, umocnień, które są tutaj schowane, których sobie poszukamy i które są o tyle ważne, że brały udział w walkach z tysiąc dziewięćset czternastego roku i ostrzeliwały Rosjan, którzy podchodzili tutaj pod Kraków. Także zapraszam. Utwardzoną drogą, dość dobrze widoczną, dochodzimy sobie do małej polanki. To jest chyba polanka harcerska, przynajmniej zawsze tak to funkcjonowało w mojej świadomości. Jeśli się mylę, to przepraszam. I co tutaj mamy? Mamy zachowany szaniec, czy stanowisko, baterię artylerii ciężkich dział austro-węgierskich. E, zresztą widać to doskonale po ukształtowaniu terenu na naszym nieodłącznym geoportalu. Doskonale widoczne zarysy ziemne, fosa, wały, trzy basteje narożne chroniące. I to jest już tutaj przede mną. E, pierwsza basteja tak naprawdę jest tutaj, schowana w krzakach. Pomimo, pomimo tylu lat, ponad stu, dalej świetnie zachowana.
I co to było? Pierwsza ziemna fortyfikacja powstała tutaj około tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku, jak włączano Kraków do, znaczy otaczano go takim pierścieniem umocnień, tworzono twierdzę Kraków. Natomiast zasadniczo w formie takiej ziemno-kamienistej wały zrobiono w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem, tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt siedem, nawet taką datę spotkałem. No i tutaj jesteśmy w jednej z tych bastei przystosowanej dla piechoty, gdyż to miało być stanowisko e, ziemne, polowe e, dla ciężkich dział, które bro-, miały bronić Krakowa od strony zachodniej, ale także stacjonowała tutaj piechota, nie zachowały się już murowane koszary i była też przystosowana przez do obrony bliskiej. Jeśli wróg by tutaj sforsował, jakoś umocnienia podszedł bliżej, to żołnierze mogli tutaj strzelać. O kurde, bronić się. To jest doskonale widoczny zarys wałów ziemnych. Ten schron amunicyjny, który mijaliśmy, jest z późniejszego okresu, tak naprawdę już z tysiąc dziewięćset czternastego, piętnastego roku, jak wybuchła pierwsza wojna światowa. Jest on dalej, jest on w formie takiego, no dzisiaj moglibyśmy go nazwać bunkrem, czyli konstrukcja betonowo-ceglana. Chodziło o to, żeby po prostu amunicji nie trzymać tutaj, już w wyniku jakichś trafień, odłamków, pożarów. Chodziło o to, żeby ta amunicja się nie zapaliła, nie spowodowała jakiejś eksplozji. No, dzisiaj trochę będzie wspinaczki i schodzenia. Natomiast modernizacja wow, tego miejsca to jest rok tysiąc dziewięćset dziesiąty, ostatnia, kiedy przystosowano je do e, używania bardzo ciężkich dział, właściwie moździerzy, Skody e, dwieście czterdzieści milimetrów, które po prostu były tutaj wtaczane na jakichś takich wózkach. Bardzo ciężkie działa i tak jak mówiłem, ta bateria brała udział w walkach w tysiąc dziewięćset czternastym roku, ale o tym powiem Wam zaraz, jak sobie pójdziemy na placyk. No jesteśmy w tej głównej części i tutaj najpewniej były stanowiska dział skierowane w tą stronę. Teraz to przesłaniają drzewa, natomiast tutaj był świetny widok. E, to jest stanowisko Srebrna Góra. Takich szańców było kilka. Tutaj w Lesie Wolskim jest jeszcze Ostra Góra przy klasztorze benedyktynów i ten szaniec jest gorzej zachowany, jest mniejszy. Jest jeszcze jakiś szaniec piechoty, dużo też innych jakichś stanowisk ziemnych, no bo niedaleko Fort Kościuszko. Popatrzmy sobie na geoportal, jak to wygląda. Czyli tutaj właściwie dochodzimy do tego wału, który, przy którym stały działa. Nie wiem, bo, bo, bo teren tutaj w środku jest słabo zachowany, no chyba była jakaś niwali, niwe, zniwelowano go, natomiast powinny być poprzecznice, czyli takie wewnętrzne wały, które oddzielały od siebie stanowiska artyleryjskie, stanowiska tych moździerzy, bo no w wyniku trafienia w jedno, eksplozji jakiejś amunicji, która tam była składowana przy do strzelania, stanowiska obok były, były chronione. Epizod wojenny, jak wiecie, niewiele fortów krakowskich walczyło w pierwszej wojnie światowej. Bardziej osłaniały odwroty wojska, tak jak na przykład przy pierwszej bitwie o Kraków, Las Goszcza. Wrzucam tutaj linka, może jakąś małą zajawkę, bo tam też kawał historii, tam się rozegrały losy Krakowa w listopadzie tysiąc dziewięćset czternastego roku, a grudzień, piąty, szósty, stąd strzelano właśnie z tych moździerzy Skody, tych dwustu czterdziestu milimetrowych, tylko nie w tamtym kierunku, nie w kierunku zachodnim, tylko właśnie w kierunku wschodnim, czyli tam właśnie um, druga strona Krakowa, y, zasięg dwadzieścia kilometrów tych moździerzy, więc no można było wyrządzić duże szkody. Pociski ważyły sto kilogramów, obrócono je po prostu i strzelano tam. <laughs> I co ciekawe, te pociski przelatywały centralnie nad rynkiem krakowskim, nad miastem i, i są relacje mieszkańców mówiących o takich świstach dość nieprzyjemnych, które, które tam były. Także krótki filmik, krótka eksploracja, bo e, to jest naprawdę niedzielna wycieczka dzisiaj. Rodzina poszła do zoo, a ja sobie po prostu eksploruję takie pozostałości austro-węgierskie fortyfikacji. E, I mówię, ten, zwłaszcza ten epizod wojenny, że e, stanowisko, z którego strzelano, które brało udział bezpośrednio w walkach. Teraz zejdziemy tutaj przy tych działach do fosy, żeby zobaczyć, jak to faktycznie wygląda.
Tu widzicie, idę teraz dawną fosą sto pięćdziesiąt lat, tak? Czy tam od tej modernizacji tysiąc dziewięćset dziesięć to sto trzydzieści cztery lata i dalej. No ta stromizna jest, to tutaj kiedyś było to większe, prawda? Tu jakiś taki przeciwwał jest. Czyli jakby stąd podchodzili, no to nadziewali się na, na piechotę broniącą. Takie szańce robili właśnie od, zaczynając od tej fosy i, i, i ziemia wykopana stąd służyła do stworzenia tych, tych wałów. No wiadomo, jeszcze jakieś zasieki i tak dalej, i tak dalej. A na koniec chcę wam pokazać pozostałości dawnej geodezji, czy inżynierii wojskowej. E, takie znaczniki. Tutaj jest jeden obok mnie, a w Lesie Wolskim jest ich dużo, dużo więcej. Popatrzcie sami. On już jest ukruszony, e, ale tam jest K K F czterdzieści dziewięć, czyli numer czterdzieści dziewięć porządkowym, co znaczy K K F. E, I tutaj wybaczcie mój niemiecki. Kaiserliches und Königliches Festung, czyli no, od Kaiser i König, od, od cesarza i króla, czyli cesarsko-królewska twierdza, Festung. E, takie słupki były ustawiane przy drogach fortecznych. Zresztą jak popatrzycie sobie na mapkę Lasku Wolskiego, to dużo tych alejek, które właśnie też tutaj e, biegną, to są nic innego jak drogi forteczne, które po prostu dochodziły do takich szańców jak ten. Mówiłem jeszcze o, o jednym czy dwóch. E, no i były wykorzystywane dla wojska. Chodziło o sprawny transport żołnierzy, e, zaopatrzenia. Zresztą popatrzcie sobie, ta dróżka tutaj prowadząca, ona jest utwardzona. Widać kamienie, a tam dalej, gdzie szedłem, jeszcze pozostałości coś takiego a la kocie łby, takie wyraźnie wbite E, wbite kamienie. No, chodziło o to, żeby te ciężkie działa tutaj jakoś wtaczać, prawda? Takie szańce nie były cały czas uzbrojone, e, nawet nie zawsze były całkowicie obsadzane, no ale w wyniku jakiejś mobilizacji alarmu e, wojsko musiało tutaj sprawnie przejechać, tak? Czy słynny diabelski mostek na Alei Waszyngtona, czerwony mostek, przepraszam, który jest nic innego jak skrzyżowaniem bezkolizyjnym, tak? Ponad sto lat temu Austriacy już wymyślili skrzyżowania bezkolizyjne, czyli po prostu górą, dołem kolumny wojska, czy jakieś transportowe, żeby nie nastąpiło do spowolnienia. Także tyle, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam udanej majówki, bo planuję ten film wrzucić koło długiego weekendu. E, zupełnie przy okazji niedzielnego spaceru e, do zoo. Ja jednak oddaliłem się w zarośla i, i poszedłem sobie czegoś poszukać. Dzięki bardzo, że wytrwaliście. Mam nadzieję, że się podobało. Będzie dużo, dużo więcej, bo mamy w planach coś naprawdę wielkiego. Do zobaczenia. Dobra, <laughs> już po napisach końcowych, zupełnie bonusowo. E, kolejny słupek, czyli kilkadziesiąt metrów od tamtego, super zachowany, może przez to, że ukryty, e, K K F pięćdziesiąt sześć. Tamten chyba zdewastowany, tak jakby ktoś go ukruszył albo po nim przejechał, także tak jak mówię, pewno jakbyśmy poszli tą drogą, to znaleźlibyśmy ich bardzo dużo. Także takie ciekawostki, trzeba się rozglądać wokół siebie. Na razie.